Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo zaprogramować czujnik TPMS w Citroenie C3. Mamy nowy przyrząd, nowo zakupiony czujnik. Oczywiście mam ich wiele. Włączamy funkcję TPMS-a w Launchu. Launch też praktycznie nowe urządzenie. Oczywiście wykrywa to urządzenie. Bierzemy potwierdź. Mam nadzieję, że zdążę w krótkim takim filmiku. No, w minutowych filmikach wszędzie na YouTubie jest pełno filmów, gdzie te samochody się programuje w minutę tak naprawdę te czujniki. Wybieramy pierwszą opcję. Próbowałem dwóch, próbowałem na czujnikach kilku. Wybieramy sobie koło. Wtedy czujnik akurat teraz się przerzuciło na chiński, ale nieważne, nieistotne. Bierzemy programowanie i programowanie FAILED. Bierzemy drugie koło. To samo. Bierzemy drugą opcję. Oczywiście próbowałem też pod ciśnieniem. Próbowałem ustawiać to jakby pod ciśnieniem. Wybieramy koło. No, a teraz się przerzuci już na angielski. No to super. Chiński jest dość trudny do nauki. No i generalnie tak można sobie kilka godzin programować czujniki. Na filmach to trwa minutę. Czujnik nowiutki. Taki jak widać Launcha. Wezmę do światła. Nie oddalam go. 10-15 cm teoretycznie wystarczy do programowania. I on go cały czas aktywuje. I tak można sobie robić 100 razy. Czyli kupujemy Launcha, kupujemy czujnik, przyrząd do TPMS-ów, kupujemy nowe czujniki za setki złotych i możemy sobie tak siedzieć w warsztacie do jutra. Activation FAILED, FAILED. I niezależnie który czujnik, niezależnie czy z ciśnieniem, niezależnie przez jakie wybrane auto, to akurat jest Citroen. Próbowałem przez różne, na różne sposoby. Można tak sobie tracić czas. I teraz nie wiadomo, co zwrócić. Czy to urządzenie nie działa, czy to, czy te czujniki są, bo są dwa rodzaje przynajmniej czujników w Launchu. Taka to historia. No cóż, trzeba będzie to zwrócić. I nie wiem co dalej, szczerze powiedziawszy.